2023, jeżeli zamrozili do 2000 kWh, to my się postaramy zmieścić w 2000 kWh. Lecimy. Pierwsze, bierzemy się tylko i wyłącznie za zużycia, które robią różnicę. Te wszystkie bzdury na temat tego, że och, wyjmij ładowarkę od telefonu, nawet jak nie ładujesz telefonu, bo ona na pewno trochę pobiera. E, trochę pobiera nie zrobi nam różnicy. My bawimy się tylko z rzeczami, które robią nam różnicę. I pierwsza różnica to jest lodówka. Sam tego doświadczyłem bardzo niedawno, ze względu na to, że przebywam w miejscach, gdzie jest dosyć ciepło, to lodówki są rzeczą no jakby podstawowej użytkowości. I bardzo łatwo jest zapomnieć, że lodówka to jest pompa ciepła. To jest pompa ciepła działająca ogrzewając nam mieszkanie za pomocą schładzania tego powietrza, które jest tam wewnątrz lodówki zamknięte. Nie? No i jako, że ta izolacja nie jest idealna, dwa, że dziecko nam łazi i co dwie sekundy otwiera lodówkę, żeby zobaczyć, czy magicznie pojawiły się tam nowe danonki, czy cokolwiek tam się ma magicznie pojawić, no to ta temperatura w środku rośnie i znowu lodówka musi pracować. No i gdzie leży problem? Kiedy my tą lodówkę, za namową naszej ukochanej koleżanki małżonki, wzięliśmy i zabudowaliśmy. W 90% to jest duża lodówka i została zabudowana szafkami dookoła. No i gdzie, gdzie jest łopa? Otóż ona nie ma jak się chłodzić. Rozumiesz, jeżeli jest to pompa ciepła, czyli ona ma zrobić 4 stopnie w środku, za pomocą tego, że odda to ciepło do mieszkania, w którym powiedzmy mamy 21 stopni. Otóż, jeżeli my to zabudujemy, to tam z tyłu lodówki, wstać łapsko i sprawdź. Tam jest dobre 40 stopni, no bo to powietrze się konwekcyjnie nagrzewa. Wiesz, to po, to, po to ten radiator z tyłu lodówki jest, że po prostu powietrze unosi się i ucieka stamtąd. Ale jak my ustawimy lodówkę pod szafką, taką tą wieszaną, albo po prostu ją nawet zabudujemy tak, że nie ma gdzie te powietrze ujść, w tym momencie nasza lodówka, jeżeli jest klasy A, to ona ma pobierać 320 kWh rocznie. Czyli to oznacza, że tam poniżej kWh w ciągu każdej doby. Ale pamiętaj, że ona silnik ma 252 W. Więc jeżeli ona będzie musiała pracować nie przez 15 minut w ciągu każdej godziny, tylko przez pół godziny w ciągu każdej godziny, to mimo, że ona tego silnika magicznie nie powiększy, to przez to, że zwiększy się czas, w którym pracuje, to te 320 kWh bardzo łatwo zmienia się w 500. Bardzo, bardzo łatwo. Jak sobie z tym poradzić? Jeżeli już mamy zabudowę. No to tą szafkę, która wisi nad lodówką, musimy odrobinę zmniejszyć. Znaczy jej głębokość zmniejszamy i wiercimy w niej otwory, żeby powietrze mogło nam ulecieć do góry. No i to jest jedna rzecz, która bardzo dużo energii pochłania. Czy mieszkasz w domu, czy mieszkasz w bloku, nie ma znaczenia. Drugą rzeczą, która pochłania bardzo dużo energii, jest grzanie ciepłej wody użytkowej. Tutaj to jest też wiesz, takie dziwne, że myślisz, że fizyka tu powinna działać, a działa bardziej przyzwyczajenie, jakieś kulturowe wiesz, takie zaległości. Słuchaj, tu gdzie ja mieszkam, bojlery były nieznane. Nie? To nie jest tak, że u mamusi, u mamusi i tatusia był boiler, i w związku z tym ja też będę miał boiler. Oni mieli 100-litrowy, to ja będę miał 200-litrowy, bo postęp musi być. Tutaj po prostu ludzie chodzili i myli się w strumyku. Więc teraz, jeżeli ktoś ma taki luksus, że chce mieć ciepłą wodę to sobie kupuje termy takie do baterii umywalkowych, ale też na przykład od razu prysznice, główki prysznicowe z termą. I to jest wiesz, jest to przelewowa terma, 2 kW, woda jest z tego bardzo gorąca, no a działa tylko wtedy, kiedy bierzesz prysznic, czyli nie ma tej sytuacji, że Ty Grzejesz, te, grzejesz boiler, po czym zużyjesz tej wody połowę, połowę nie, no ale temperatura spada, no to musisz zagrzeć to jeszcze raz i tak dalej. Ja kiedy mieszkałem w Polsce i, i wiesz co, do tych, ta 18-kilowatowa terma, bo kupiłem taką wielką trójfazową, to mi się nie sprawdziła, ale zmieniłem boiler na mniejszy i wiesz tak, no bo stary się w końcu spalił, bo za dużo. Za dużo było eksperymentów z wymianami grzałek i a dwa, że on już miał swoje lata, więc jak w końcu któreś grzałki poleciały i wiadomo było, że, że tam już powoli ten gwint też ma dość współpracy z moją nazbyt zbyt entuzjastyczną osobą, no i zmieniłem ten boiler na mniejszy, bo tak wiesz, tak mi wyszło, że kurde. Przecież ja nie zużywam aż tyle wody. Jak chcę ten wielki 60-litrowy boiler nastawić, to muszę godzinę czekać, zanim się będę mógł wykąpać. I kupiłem boiler wtedy 20-litrowy, jakoś tak. I stary, wyszło tak, że okej, okay, no dwie osoby po sobie nie wezmą prysznica, ale dużo mniejsze rachunki i wygoda użytkowania większa, bo nie trzeba, więc. Tutaj namawiam, żeby nie iść w duże bojlery, ale zdecydowanie gdybym to miał robić teraz i jeszcze raz, to po prostu termy i na umywalkach i, i na tej główce prysznicowej, bo przekonałem się tutaj, to jest niesamowita wygoda. Okej, okay, tam są rzeczywiście tylko dwa ustawienia, czyli full grzanie albo, albo pół grzania, no i temperaturę regulujesz sobie tym, jak mocny strumień ustawisz, czyli jak ustawisz słaby strumień na... Fulgrzania to jest słabo, ale ogólnie jest to urządzenie super proste, super tanie, instalacja nic, więc bardzo polecam. No i kolejne, kolejny moment, w którym możemy najwięcej zyskać albo najwięcej stracić energii, to gotowanie. Tutaj mam bardzo niedawne doświadczenia z kamperowania, więc powiem rzecz bardzo niepopularną i pewnie będzie się sporo spokościło: mikrofala jest genialna. Jeżeli masz off-grid, musisz mieć mikrofalę. To jest najlepsze urządzenie elektryczne na świecie. Słuchaj, ja miałem najpierw mikrofalę 1,2 kW, ale potem, jak zszedłem na mniejsze przetwornice, to miałem 800-watową mikrofalę. Mimo wszystko, ziemniaki w takich specjalnych torebkach do gotowania ziemniaków, takie są do kupienia, 4 minuty, 6 minut. Pomyśl, jak gotujesz ziemniaki na, na kuchence, no nie ugotujesz ziemniaków w 4 minuty, 6 minut. Nawet jeżeli kupisz kuchenkę, mikro, kuchenkę indukcyjną, to to i tak i tak nie zmniejszy czasu gotowania. To zmniejszy czas nagrzewania się patelni, jakbyś chciał smażyć jajka, ale czas gotowania nie zmniejszy. To przynajmniej 20 minut do pół godziny. Nie? Już nie mówiąc o tym, że w mikrofali można zagrzać sobie wszystko, i to, co w kuchence elektrycznej zajmuje ci pół godziny, 40 minut, bardzo często w mikrofali można zrobić w 5 minut. Jeżeli przyjmiesz, że panik w kuchence elektrycznej czy, czy indukcyjnej to jest koło kilowata i mikrofala to jest około kilowata. No to jeżeli mikrofalę będziesz używał przez 6 minut, a palnik przez 30 minut, to energii w mikrofali zużyjesz 5 razy mniej. Czyli na przykład gotujesz coś, gotujesz warzywa, tak, ja robiłem bardzo często tak, że warzywa z ryżem takie danie jednogarnkowe. Gotujesz warzywa z ryżem w czy zupełnie czy cokolwiek zechcesz w, na normalnej kuchance pół godziny, no to masz 502. To samo kuchence mikrofalowej, 6 minut to masz 100 watogodzin bo to jest 1 dziesiąta godziny razy 1000 wat to masz 1 dziesiąta /10 100 watogodzin. W normalnej kuchence to jest pół godziny czyli 0,5 razy 1000 wat to jest 500 watogodzin. 5 razy dłużej stary no w ogóle. Prawda. Mimo wszystko jeżeli już mówisz o kuchenkach, bo lubisz smażone jajka, na przykład albo, albo coś takiego i w mikrofali nie bardzo umiesz sobie z tym poradzić, chociaż, ale to o tym kiedy indziej, a to kuchenka indukcyjna przez to, że nagrzewanie się samej tam patelni, garnka czy czegoś redukujemy, czas nagrzewania się kilkukrotnie, zawsze będzie. Bardziej sprawna niż taka zwykła kuchenka nagrywająca, nagrzewająca przez konwekcję. tak? Czyli tutaj będziemy mieli te 20-30% oszczędności przy kuchence indukcyjnej. Kolejną rzeczą, którą tak bardzo zaczęła się sprawdzać w wanach, że praktycznie w tej chwili mają to wszyscy, są to się nazywa slow cooker, rice cooker, taki garnek elektryczny, który ma bardzo małą moc bo to jest 120-180 W, czyli pójdzie Ci, wiesz, w czasie awarii bo popatrz, że wszystkie te rzeczy, które są ważne dla oszczędzania, to są również ważne, kiedy masz ograniczoną ilość energii w swoim systemie zasilania awaryjnego albo systemie off-gridowym po prostu. Więc ten slow cooker, rice cooker, wrzucasz tam rzeczy, które się mają zagotować, włączasz to w momencie, kiedy na przykład przez jakiś czas Chodzi ci agregat, żeby naładować akumulatory, czy po prostu używasz swojego systemu off-gridowego i masz ograniczone pasmo, bo nawet jeżeli masz 1 kW przetwornicy, no to fajnie byłoby, żeby lodówka mogła na tym na przykład wystartować. Jeżeli lodówka ma silnik 250 W, to ona na start potrzebuje ponad 500, nie? więc jeżeli podłączysz tam jakieś 600 czy 700 W odbiór, to lodówka się już nie wystartuje, więc tutaj masz taką możliwość, że ten slow cooker, rice cooker, czy jak ty to tam nazwiesz, wpinasz i on ci się grzeje jednocześnie z tym, kiedy pracuje reszta domu. Bardzo oszczędne urządzenie, dlatego że pamiętaj, że też to, ile energii możesz odebrać z akumulatorów, to jest związane z tym, jak szybko ten akumulator rozładowujesz. Jak zobaczysz, że jak go rozładowujesz bardzo szybko, to on się dużo mocniej grzeje. A co to jest strata? Strata to jest zawsze tylko jedno na urządzeniach elektrycznych, to jest grzanie. Prawda? To jest ciepło. Ciepło to jest jedyna prawdziwa strata. Dlatego mówimy, że grzanka elektryczna ma sprawność 100%. Bo wszystko to, co mogłoby być stratą, tak jest grzanie. Prawda? No i przechodząc do grzania. Co do grzania, to mamy. No, jest moje najluwieńsze urządzenie na świecie, czyli mikrofalówkę. Przyjmijmy, że albo jesteś off-grid, gdzieś zupełnie odcięło, zerwało linie energetyczne i i nie masz grzania albo po prostu awaria w domu albo jest niedogrzany tam, tak? No i co możesz zrobić? Mikrofalówka! Otóż mikrofalówka. Bierzesz półtorej litrową butelkę wody. Po wodzie mineralnej, czy jakimkolwiek innym napoje, jeżeli spożywasz napoje z cukrem, proszę bardzo twój wybór, ale ja jestem przeciw i doradzam, no, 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 jak mówią, wszystkie kody z internetu. Wlewamy do niej tyle wody, żeby móc ją trochę ugnieść, czyli maksimum. Ja wiem, dwie trzecie pojemności ugniatamy tak, żeby wygnieść z niej maksimum powietrza, bo powietrze, jak się to będzie grzało, to będzie nam się rozszerzało, żeby nam butelka nie zrobiła. Wsadzamy ją do mikrofali, ona się taka normalnie ładna nie zmieści do, do większości mikrofal, więc możemy ją wygnieść, bo po to wyjedźmy z niej powietrze. Dwie, trzy minuty w mikrofali, tak żeby parzyła. Bierzemy taką buteleczkę, wkładamy sobie w nogi łóżka pod kołdrę i Mamy ciepłe spanko na wiele godzin w nocy. Nawet jeżeli biwakujemy w górach, biwakujemy nad morzem. Wiesz, to jest tak, że na przykład w Portugalii są miejsca nad morzem, gdzie w nocy potrafi się zrobić w okolicach zera, więc zimno. Nie? I wtedy taka zagrzana, gorąca butelka w nogach robi robota. No i drugą rzeczą, na którą namawiam, żeby się zaopatrzyć zaopatrzyć, jest koc elektryczny. Koc elektryczny jest absolutnie genialny w stosunku do ilości zużycia energii. Zobacz, że większość z nich ma pobór 60 W, 60 W, a włącz na pół godziny przed pójściem spać, kładziesz go wiesz pod kołdrą, pod kołdrą, pod, pod prześcieradełkiem, nawet kulturalnie, włączasz pół godziny i wchodzisz do tak gorącego łóżka, że jeżeli byłeś wcześniej zmarznięty, to po 10 minutach zaczynasz się rozkrywać. Co też fajne, że koc elektryczny można uruchomić z prądu stałego, więc ewentualnie można podłączyć do niego również po prostu panel i, i grzać. I to jest wiesz, takie grzanie ostatniej szansy w momencie, kiedy nie ma energii, no to to jest, nic tego nie przebije, nie? po prostu. No... Włazisz pod kołdrę, włączasz sobie koc elektryczny, jest ci ciepło. I nawet jeżeli jeżeli na zewnątrz jest temperatura ujemna, to jest Ci ciepło. No i chciałem podziękować znowu koledze, którego imienia nie pamiętam, Kurtyna. Nie wiem co, chyba muszę buerlecytynę zacząć brać. Nie pamiętam, czy to już w mailu, czy w którymś z komentarzy, bo być może w mailu zwrócił się do mnie kolega z takim, wiesz, bardzo, bardzo zdroworozsądkowym zapytaniem. Stary, a czemu my pompą ciepła grzejemy wtedy, kiedy jej sprawność jest najniższa. No wiesz, powierzchnia taka prosta, to jest, no bo my wtedy najbardziej potrzebujemy prądu, ale każdy z nas, kto się bawił z jakimkolwiek innym systemem ogrzewania, nie? I z tą automatyką w kotłach olejowych czy w kotłach gazowych, zawsze jest, że wbij temperaturę na następny dzień w tych, w tych lepszych automatach i tak dalej, nie? Kolega tutaj, wiesz, taki. Zadał takie proste pytanie, wyobraźmy sobie, jest ładny grudniowy dzień, nie? w ciągu dnia, ja mam od 12 do 16, 17, 10 stopni, do 5 stopni to spada. A pompa najmocniej pracuje w nocy, jak jest minus 5. No to pompa przy minus 5 będzie miała sprawność 2, 2,5 maksimum, Pompa przy plus 10 będzie miała sprawność 3,5. I kolega zadał takie pytanie. Słuchaj, wszyscy tak się pierdzielą z magazynami energii. Ale nasz dobrze zaizolowany dom to co to jest innego jak nie magazyn energii? Rozumiesz? I okej, okay, 24 stopnie to nie jest temperatura komfortowa dla człowieka, że to już jest zaczęło. Znaczy w sensie dla normalnego człowieka podobno. Kiedy teraz rozmawiamy, ja mam 36. Więc on mówi, że ustawmy pompę ciepła w ciągu dnia, jeżeli ma być w ciągu dnia ciepło, na to, żeby w domu, w okolicach tej 16, 17, tuż przed naszym powrotem, kiedy już dzień zacznie spadać, temperatura zacznie spadać, było maksimum temperatury, czyli te 24 stopnie. I niech ona potem już próbuje tylko utrzymać na przykład 20. Co nam to da? Że ta pompa ciepła przed wieczorem, przed naszym powrotem, nagrzeje dom, i zanim dom nam się wychłodzi, to co każą ci wbijać, wpisywać w te, w automatyki od wszystkich możliwych systemów ogrzewania, nie? że następnego dnia będzie minus 5, w związku z tym a, krzywą i tym podobne głupoty, nie? no to kolega tutaj wykorzystał, żeby oszczędzić energię. W związku z tym. Zanim to się wychłodzi tak, że pompa ciepła będzie musiała znowu podjąć pracę już w nieoptymalnych warunkach, czyli w minus 5 w nocy, to mamy kilka godzin, w których ta pompa ciepła będzie pracowała na maksimum 10% swojej mocy, czyli tylko takimi pikami. Prawda czy nie? Więc nieznany z imienia kolego, ja cię jeszcze znajdę i podziękuję. Serdecznie Ci dziękuję. Strasznie mi robi się dobrze, kiedy, wiesz co, ktoś odważa się podzielić takim. No naprawdę, bo wiesz, tam jeszcze kolega się e, sumitował, tam przepraszał, że ośmielił się pomyśleć, nie? no bo przecież fachowcy nic takiego nie mówią, w związku z tym nie masz racji. Fachowcy to są ludzie, którzy tylko wiedzą to, czego ich nauczono. A ty jesteś eksperymentatorem, kolego i Według mnie ma ręce i nogi. nie mam za bardzo, jak tego sprawdzić. Tak po prostu zmierzyć, jak, jakie będzie zużycie energii po na przykład tygodniu takich prób, albo dzień tak, dzień inaczej, dzień tak, dzień inaczej, bo to już byłoby, wiesz, takie. Tata. Więc jeżeli chcesz pomóc, jeżeli mógłbyś na swojej pompie ciepła to wypróbować, to mi się wydaje, że warto, no bo no co ryzykujesz? Jedną godzina więcej, jeżeli się okaże, że to bzdura. Okej, okay. jeżeli masz, wiesz, prześwity takie, że wiatr gwizdze w oknach i drzwiach, no to to nie jest sposób dla Ciebie, nie? Bo tutaj zakładamy, że mamy dom, który może być magazynem energii, nie? Magazynem ciepła. Ale w ogóle to mi się wydaje naprawdę genialne. Oczywiście nie muszę dodawać, że kolega, który wpadł na ten pomysł, jest subskrybentowantem, się tak mówi, że mówi się... Zobaczcie, że wszystkie rzeczy na są najlepsze, bo takiej osobie genialnej z matematyki mówi się, że to savant. Jest. Która się trochę boi, że nie jest fachowcem, ale wszystko jej wychodzi, to się mówi, że savant, czyli słowo na S, a s jest najważniejsze, bo nas zaczyna się subskrypcja, -so więc jeśli chcesz wpadać na takie dobre pomysły, znaczy ja cię muszę tłumaczyć, że trzeba się w związku z tym subskrybować. No mm, tak, no chyba nie muszę, ale tak ci powiem, subskrybuję.